Dzieje Ratowic są od stuleci powiązane z Odrą. Zależność ta była tak oczywista, że przed II wojną światową miejscowość nazywano Schifferdorf, czyli wioska barkarzy. W liczącej 1800 mieszkańców wsi 120 rodzin posiadało własne statki. Dla większości tutejszych mężczyzn żegluga na Odrze była codziennością od najmłodszych lat. W Ratowicach w okresie zimowym funkcjonowała Schifferschule, w której młodzi mężczyźni zdobywali patent motorniczego. Najpierw pracowali na łodziach starszych marynarzy, a z czasem za odłożone pieniądze kupowali własne barki. Przewozili węgiel, cement, zboże i drzewo z Kędzierzyna-Koźla aż do Szczecina, a nawet Berlina. Ruch barek w Ratowicach był niezwykle intensywny. Łódki z tutejszych sklepów podpływały, by zaopatrzyć marynarzy w żywność. Cały czas działały dwie przystanie, z których za niewielką opłatą przewożono pasażerów na drugi brzeg, ponieważ jaz był dostępny tylko dla pracowników stoczni. W okresie wiosenno-letnim większość mężczyzn przebywała poza domem. Dopiero zimą, gdy ustawał ruch na Odrze, dawne Ratwitz odżywało. Organizowano wiele imprez, a do najpopularniejszych należał bal klubu marynarzy. Najbardziej uroczyście obchodzono tzw. Schifferfest. Przez cały rok w obecnej świetlicy wisiały pod sufitem okazałe modele statków. Na kilka dni przed uroczystością zdejmowano je, by poddać drobnym naprawom i oczyścić. W dniu festynu formował się pochód, na czele którego szła orkiestra dęta, a potem rośli mężczyźni niosący modele statków. Za nimi maszerowali właściciele barek i ich pracownicy. Z nastaniem wiosny barkarze wracali do zwykłych zajęć. Tylko nieliczni cumowali swoje jednostki w Ratowicach. Większość marynarzy na zimowe miesiące pozostawiała barki w portach Koźla, Szczecina i Berlina i dlatego do miejsc pracy musieli podróżować pociągiem. Pierwszy ratowicki statek parowy o nazwie Windhorst zbudowano w 1917 roku, a jego właścicielem został tutejszy barkarz Paul Sperling. Statek pasażerski posiadał również Paul Jubelt. Jednostka kursowała regularnie między Ratowicami a Wrocławiem. Parowiec ten został ochrzczony imieniem żony właściciela Joanna. Mógł on na swoim pokładzie pomieścić 600 dzieci i 300 dorosłych. Z rejsów korzystały okoliczne szkoły, które organizowały wycieczki do wrocławskiego zoo. Dawni ratowiczanie z rozrzewnieniem wspominali rejsy po Odrze. Na statku sprzedawano oranżadę i można było skosztować ciepłych kiełbasek serwowanych przez żonę właściciela jednostki.
W niedzielne poranki statkiem Joanna na świąteczny wypoczynek przybywali całymi rodzinami wrocławianie. Część gości udawała się do restauracji i kompleksu rozrywkowego znajdującego się na brzegu Odry w Jelczu, a pozostali wysiadali w Ratowicach. Tutejsze gospody wypełniały się gwarem. Niestety, w 1941 roku ze względów ekonomicznych parowiec został sprzedany i podobno jeszcze po wojnie można go było podziwiać na wodach Renu. Obecnie trwają prace, aby na Odrze ponownie pojawił się transport pasażerski. W 2021 roku został podpisany przez Włodzimierza Chlebosza, wójta gminy Czernica, wspólnie z 11 włodarzami gmin i miast aglomeracji wrocławskiej list intencyjny w tej sprawie. Obszar, którego dotyczy współpraca, obejmuje Odrę od Malczyc do brzegu opolskiego, a Urząd Miejski Wrocławia ogłosił przetarg na opracowanie koncepcji inwestycyjnej dla tramwaju wodnego. Projekt zostanie przygotowany w ramach europejskiego programu Horyzont 2020. Jego celem jest wspieranie transformacji energetycznej miast oraz pozyskiwanie dofinansowania na realizację zadań na rzecz energii i klimatu.